Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zgłosić wniosek lub zabrać głos?
Pani Przewodnicząca, ja może jedno zdanie.
Bardzo proszę, panie wiceprzewodniczący.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, chciałem Państwu bardzo podziękować za dalsze zaufanie odnośnie funkcji wiceprzewodniczącego Rady Gminy Poczesna i patrząc każdemu z Państwa po kolei w oczy, od prawej do lewej i od lewej do prawej, chcę Państwa zapewnić, że jestem wiceprzewodniczącym całej Rady Gminy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych? Pani Magdalena Sałata.
Dziękuję. Ja mam pytanie do pana wójta, ponieważ od zeszłej sesji czekam na odpowiedź i mieszkańcy czekają, kiedy dostaniemy odpowiedź na wniosek o użyczenie pomieszczenia w naszej świetlicy środowiskowej, bo czekamy go od, na odpowiedź od września osiemnastego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych? Pan Michał Kałka.
Takie, <clears throat> Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowna Rado, Szanowni Państwo, pytanie do Pana Wójta bądź Pana Wicewójta, jakby któryś z Panów mógł mi wyjaśnić jedną rzecz albo tak zreferować, bo punkt osiemnasty rozumiem, że uchwała z punktu osiemnastego nie została podjęta, czyli rozumiem, że ona dalej w przyszłości może być procedowana, to jest jedna sprawa. A tak z czystej ciekawości, gdybyśmy tutaj mieli większość w kierunku negatywnym, czyli uchwała by nie została podjęta, po prostu by inaczej, nie, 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 nie zostałaby podjęta większością głosów. Proszę tutaj wyjaśnić mieszkańcom, jakie to by miało konsekwencje dla tych pięciu właścicieli działek, którzy od ponad roku domagają się tego, żeby, żeby w, w końcu ten plan został zatwierdzony. Z jakimi konsekwencjami prawnymi, finansowymi to wszystko by się wiązało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani radna Danuta Proszkiewicz.
Ja mam, ja mam pytanie do pana wicewójta, na jakim etapie my stoimy z naszymi um, uchwałami w sprawie y, przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu, planu zagospodarowania na terenu, dla terenu składowiska odpadów. Jak tam, czy wszystkie opinie już wpłynęły i czy można to do gazety, do, do ogłoszenia dać? To chciałam tak dopytać, na jakim etapie właśnie są prace. Dobrze? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z Państwa radnych? Czy ktoś z Państwa sołtysów?
Nie widzę. Przechodzimy w takim razie do punktu dwudziestego pierwszego. Odpowiedzi na wnioski. Poproszę pana wicewójta.
Ja chciałbym się odnieść do pytania pana radnego Kałki, pani radnej Broszkiewicz. Jeśli chodzi o plan miejscowy, co do którego dzisiaj Rada, Rada Gminy nie podjęła uchwały, w sytuacji, gdyby ten wynik głosowania przechylił się w stronę niepodjęcia tej uchwały, oznacza to, że cała procedura, która trwa od ponad pięciu lat, musiałaby się zacząć od początku. To oznacza, że środki finansowe w wysokości, nie powiem Państwu dokładnie, tak, ale to jest kwota około dwudziestu tysięcy złotych, ja to mogę Państwu sprawdzić, tak żebym tu nie popełnił błędu, zostały wyrzucone w błoto. Temat zakończyliśmy. Ja prywatnie, też jako urzędnik, ale też jako osoba prywatna nie rozumiem tej, chciałem powiedzieć farsy, ale tego zamieszania, które się odbywa przez ostatni rok w związku ze sprawami pięciu mieszkańców naszej gminy. Ja do Państwa apeluję o to, żebyśmy uszanowali środki publiczne, które gmina nie w tej kadencji, my kończymy ten plan tak naprawdę. Środki, które gmina wydała ze swojego budżetu, żeby projekt tego dokumentu sporządzić. Miejmy odpowiedzialność za te środki finansowe. Miejmy odpowiedzialność. Bo te pieniądze, pan radny się śmieje, pan radny z Barku i z Michałowa. To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. To nie jest moja wina. Naszym zadaniem, naszym, naszym zadaniem, naszym zadaniem jest dbać o interesy mieszkańców, tak? Którzy się o te zmiany starają.
Ale możecie państwo chwilkę, niech pan wicewójt się wypowie.
Od, od roku się śmiejecie. Ja apeluję o tą powagę. I, i kończąc odpowiedź panu radnemu Kałce. Cała procedura zaczyna się od początku. Działki, które y, zmieniają swoje funkcje, są działkami mieszkaniowymi, rekreacyjnymi, mieszkaniowo-usługowymi, tak jak tutaj na Kolonii Poczesna. To są działki, gdzie mieszkańcy chcą się budować, chcą spędzać swój wolny, weekendowy czas, chcą rozwijać swoją działalność gospodarczą. I kolejna pani radna się śmieje. To nie jest śmieszne. Poważnie do tego podchodźmy. Ja to, to do Państwa bardzo apeluję, bo ciężko pracowaliśmy nad tym, aby ten dokument skończyć i mamy odpowiedzialność wobec tych ludzi, dla których ten plan tworzymy, wobec tych ludzi.
I to tyle w tej kwestii. Natomiast odnosząc się do pytania pani radnej Broszkiewicz, tak na komisji dyskutowaliśmy co do ewentualnych uwag, bo to pytanie dotyczy planu miejscowego, który tworzymy dla terenów wokół wysypiska śmieci. Wpłynęły uwagi od konserwatora zabytków, który zobligował nas do tego, abyśmy w planie miejscowym jeszcze w kilku punktach dopisali tematy związane ze stanowiskiem archeologicznym, które się na tym terenie znajduje, i to stanowisko archeologiczne jest też, też powodem tego, dla którego ten miejscowy plan zmieniamy. Firma G-Plan poprawiła miejscowy plan, ujmując uwagi, które wskazał konserwator zabytków. Teraz jesteśmy na etapie uzgodnień poprawek w tym miejscowym planie z konserwatorem zabytków. Jak otrzymamy od niego odpowiedź, że zmieniliśmy te zapisy tak, jak sobie konserwator zabytków życzył, będziemy mieć ten plan gotowy, będziemy, tak jak pani pyta się, ogłaszać i tak dalej. Więc na razie cierpliwie czekamy na to, jak się do tych naszych poprawek ustosunkuje konserwator zabytków. Ja osobiście uważam, że reakcja konserwatora zabytków jest jakby pozytywna co do ochrony tego stanowiska archeologicznego, które się na terenie objętym miejscowym planie znajduje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie wicewójcie, ja sobie pozwolę też zabrać tutaj głos. Powiem szczerze, ja aż ściągnęłam okulary. Nie wiem, która pani radna się śmiała, ale ja tego nie widziałam. Natomiast chciałam tutaj panu radnemu Michałowi Kałce przekazać taką informację. Przewodnicząca Komisji Zdrowia i Ochrony Środowiska zgłosiła wniosek o zdjęcie tego punktu z porządku obrad. A dlaczego, dlaczego zgłosiła taki wniosek? Ponieważ był brak zgodności podstawy prawnej w części opisowej i części graficznej. W części opisowej powołujemy się na uchwałę numer dziewięćdziesiąt pięć łamane przez piętnaście łamane przez dwadzieścia pięć Rady Gminy Poczesna z dwudziestego czwartego kwietnia, natomiast w części graficznej na uchwałę sto dwadzieścia, pani, pani przewodnicząca, proszę mnie tutaj numer. Natomiast zarówno część opisowa, jak i graficzna stanowi integralną całość i muszą być ze sobą zgodne oraz jednoznaczne. Konsekwencją jakiejkolwiek rozbieżności w tym zakresie podawanej podstawy prawnej może być stwierdzenie przez sąd administracyjny nieważności całej uchwały lub jej części. Mieliście Państwo szansę zdjąć z porządku obrad projekt uchwały. Nie chcieliście zdjąć.
Uchwała numer sto dwadzieścia przez dziewiętnaście przez dwadzieścia pięć. To jest chyba aż śmieszne, że tyle błędów jest od roku. Od roku.
Nie do końca, pani przewodnicząca, pani przewodnicząca komisji. Pofatygowałem się i nie tak dawno pozwoliłem sobie na rozmowę z naszym planistą, który odwiedza nas tutaj regularnie, dopytując o te wszelkie poprawki, które tam państwo wnosicie, albo, albo inaczej mówiąc, te wszystkie błędy, które wyłapujecie. I jeżeli facet...
Ale to my wszyscy wyłapujemy chyba. Pan chyba też czyta projekty.
Al... Tak, czytam, ale nie jestem w tym, w tym, w tym specjali- aż takim specjalistą jak pan Damian z, z firmy planistycznej, która obsługuje naszą gminę. I pan Damian potwierdził, że tam jest wszystko w porządku. Więc no ja się tutaj dziwię, że państwo takie, takie rzeczy wynaleźli. No, jestem, jestem pod wrażeniem, naprawdę.
Pani mecenas,
No to dziękuję.
czy jeżeli część opisowa nie zgadza się z częścią graficzną, odwołujemy się?
Trzeba czytać. Mhm. Pani mecenas, jest to istotne naruszenie zasad techniki prawodawczej, artykuł czternaście i dwadzieścia ustawy o planowaniu zagospodarowaniu przestrzennym.
Pani, Pani Przewodnicząca, ja jeśli, jeśli dodam, dodam, Pani mecenas, jeśli, powiem jedną rzecz. Firma G-Plan ten dokument sporządza. W tej procedurze, którą mamy w urzędzie przyjętą, to za stronę prawną tego dokumentu odpowiada firma G-Plan. W ich ocenie, bo analizowaliśmy te rzeczy, w ich ocenie wszystko jest ok. Każdy, korzystając z Google, może się stać prawnikiem. Natomiast jeśli Państwo na całej tej procedurze tak mają takie wątpliwości, mają Państwo wątpliwości, bo ja przypomnę komisję, na której, na której była firma G-Plan, mieli Państwo tysiąc różnych uwag, takich, które jak Państwo je recytowali, wydawały się sensowne, trzymające się całości, tak? I Państwo z firmy G-Plan konkretnie Państwu mówi, na przykład dlaczego są różne uchwały przywołane w tych dokumentach, tak? Zmieniały się. Tam w pewnym akapicie odnosi się do pewnej sytuacji sprzed iluś tam lat, dlatego jest inna uchwała. I każdy ten waszą uwagę, że coś się nie zgadza, nie ma wszędzie na przykład tego samego dokumentu, oni wam trafnie wszystko tłumaczyli.
Dokument jest sporządzony bardzo dobrze i Google nam nie pomoże w tym, żeby tutaj wydać opinię prawną w tym zakresie. Dziękuję.
Ale pan Damian Michalski chyba nie jest sądem administracyjnym. I jeszcze, ja też nie, ale jak zapytałam pana Damiana, czy studium jest, ma moc prawną, dwa razy odpowiedział, że tak, a niestety nie ma tego. Więc chyba też y, jako człowiek, bo człowiek ma prawo mylić się, to chyba jednak się pomylił. I na najbliższej Komisji Zdrowia ja to panu udowodnię, że powiedział dwa razy, że jest prawem, y, aktem prawa miejscowego, a niestety nie jest.
Ale nie, nie, bo ja tą dyskusję pamiętam, bo to był moment, no właśnie, to był, to był moment bardzo mocnej dyskusji, gdzie precyzyjnie pan projektant wskazał, że studium nie jest aktem prawa miejscowego.
Ja też, też. Ja też, ja też. Jest, powiedział dwa razy, że jest, tak.
Nie, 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 nie. I to państwu i zrobił wykład państwu, tłumacząc, co jest prawem miejscowym, a co nie jest.
Udowodnię to panu.
I tłumaczył. Studium jest dokumentem wyznaczającym kierunki, nie jest aktem prawa miejscowego, bo państwo się pytali, co jest tym aktem, co nie jest. A plany miejscowe są aktem prawa miejscowego. I on państwu zrobił dziesięciominutowy wykład na ten temat. I pani, pani być może nie zrozumiała go, co...
Oczywiście, ja jestem blondynką, więc nie zrozumiałam, panie wicewójcie, ale udowodnię panu na Komisji Zdrowia, że jednak sklerozy nie mam, dobrze słyszałam, słuch mam dobry, wyśmienity i pamięć też jeszcze mam dobrą, więc udowodnię panu na Komisji Zdrowia kolejnej, co pan Damian odpowiedział.
Dobrze, ja, ja też tą pamię- pamięć mam dobrą.
Dziękuję.
Ja jeszcze raz, kończąc ten temat, i on jest, jest, jest od roku problemem. Apeluję do państwa, uszanujcie środki publiczne, które wydaliśmy na ten dokument. Uszanujcie mieszkańców, których dotyczy ten plan miejscowy. Bo państwo, tak samo jak my w urzędzie, my nie działamy dla siebie, dla naszych spraw czy naszych wizji, tylko działamy dla mieszkańców gminy, pani pozwoli, dla mieszkańców gminy Poczesna, w tym dla tych pięciu osób, które są interesariuszem tych planów.
Dla mieszkańców wszystkich, panie wicewójcie? Dla wszystkich? Dla wszystkich? Dla wszystkich. Dla pięciu osób czy dla mieszkańców? To jest różnica. Pięć osób, a mieszkańcy.
Pani radna Justyna Krawiec-Puchała.
Ja mam tylko, ja mam tylko prośbę, właściwie prośbę do pana wójta, wicewójta. Może przydałyby się przeprosiny. Nie pracujemy z Google. My również pracujemy z prawnikami. I, nie, i wszyscy radni pracują. Więc proszę nam nie mówić, że pracujemy z Google. Miał pan szansę od listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego zadziałać w sprawie tej uchwały. Stało się tak, jak się stało. Dziękuję.
Wysoka Rado, przechodzimy do następnego, następnego punktu z porządku obrad. Zakończenie obrad. Dziękuję wszystkim z Państwa za udział w posiedzeniu. Stwierdzam, że porządek obrad został wyczerpany. Zamykam dwudziestą pierwszą zwyczajną sesję Rady Gminy Poczesna.